Pasowanie. Przepięknie zaśpiewałyście, a przede wszystkim, proszę Państwa, to wyjście na scenę i wzięcie mikrofon dla trzylatka to jest wyczyn niesamowity dla dorosłego, a dla tych maluszków niesamowite. Także brawa ogromne dla Was i zaczynamy pasowanie. Ja mam taką magiczną kredkę, będę tutaj prosiła na środeczek sobie dzieciątko, dotykała będę Was w ramię i odbierzecie od cioci dyplomy. I wtedy zakończymy całą naszą uroczystość.
Pani dyrektor, to może ja będę lepiej?
Chodź, kochanie. Dobrze? Dobrze, jeżeli nie, to chodź, dobrze.
Tak zrobimy, ok? To zapraszamy Klarę.
Klarusiu, chodź.
Chodź, Klarcia, na środeczek.
O, tak.
Jaka?
Uśmiechnij się do nas. Pasuje cię na przedszkolaka. I gratuluję ci bardzo. Uśmiechnij się do rodziców. I możesz wrócić na swoje miejsca, za chwileczkę do mamy. Za chwileczkę.
Teraz zapraszam Olę.
Olu, chodź, chodź, Olek.
Chodź, Olu.
Oczko się odsłonię, daj. Stań sobie tutaj. Popatrz na wszystkich. Pasuje cię na przedszkolaka. I gratuluję bardzo.